Mikolajkowe przygody. Mamy początek wiosny astronomicznej w roku 2K24. Witajcie, tutaj MikoLiks w kolejnym odcinku z Mikolajkowych przygód przy nowym projekcie. Projekcie będzie, który wam już zapowiadałem od kilku odcinków. Z racji, że mamy istną katastrofę, raz jeszcze chłopcy i dziewczęta. Z racji, że mamy tutaj stację kosmiczną, proszę bardzo, to oczywiście pojawił się projekt bazy kosmicznej, powiedzmy na takiej dziwnej, odkrytej planecie, tak? Tutaj mamy coś takiego, asteroida, powiedzmy tak z daleka, jakby wyglądało. I proszę bardzo, ten pasek czeka już od wielu odcinków na ten projekt. Tu będą takie kopuły. Co jest tutaj? Tutaj, nie spodziewacie się tego, tak? To jest bardzo dziwne, ale tutaj jest rakieta. Tutaj jest rakieta. Ja naprawdę nie zmyślam, to wszystko tak to jest. O. I na tym się opiera. Betonu bardzo dużo. Dla klimatu, słuchajcie, jeszcze wam sobie to szybciutko zaprezentuję z efektem Night Vision i będę budował właśnie z efektem Night Vision. Cóż, bez zbędnego gadania mogę zacząć budowę. Tak, już zaczynam. Więc, moi drodzy, najpierw robię takie coś, taki myk, powiedzmy. I teraz pyk, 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 pyk. Ja wiem, że to troszeczkę nudne. Tak, już się, powiedzmy, zaczęła wiosna w tym właśnie roku 24. Swoją drogą bardzo blisko, bo tydzień, tak, tydzień do moich urodzin. W następnym tygodniu już będą. No i myślę, że z racji tego pojawi się jakiś filmik ciekawy. Na tym kanale nie wiem, ale to wiem na pewno, że w okolicy, czyli w przedziale od 26 marca do ostatniego dnia marca, czyli 31, pojawi się film. Ja nie lubię za bardzo spoilerować, więc nie będę wam tutaj zdradzał, bo wiem, że tą serię ogląda najwięcej widzów z mojego kanału i tak w ogóle. I w ogóle bardzo się cieszę, że seria Mikolajkowice, słuchajcie, Tak zasięgi wzrosły. Dużo subskrypcje mi wzrosły i tak dalej. Dużo osób mnie prosi o IP serwera. Ja gram na singlu i raczej nie chciałbym później robić jakichś tam serwerów. Chociaż zobaczymy, jeszcze pomyślimy, jeszcze poczekamy do 10 odcinka, więc mówię, nie odmawiam. Gdzie będzie prezentacja tego świata. No i cóż, znaczy wiele, co ja powiedziałem, jeden widz mnie prosił, tak? 3 minuty, tutaj 33 sekundy, idealnie zgrane, słuchajcie. Jest to 86. odcinek z Mikolajkowych Przygód, dokładnie tak. Czy będzie sezon drugi? Pewnie będzie, ale nie w tym roku już, <laughs> nawet być może nie w kolejnym, czyli w 25. Bo chciałem sobie odpocząć od Minecrafta, skupić się na innych grach, na innym kontencie też na kanale, tak jak już go obiecywałem od bardzo dawna. Właśnie, w mojej urodziny powstał kanał, prawie rok temu. Więc to jest taka kwestia. Jeszcze zobaczymy, jak to będzie. No masz ci los. Ale dobre. I już powracam. Ale to było dobre. Dzisiaj taką fajną rzecz zrobiłem. <laughs> Mówię wam. Dzisiaj taką rzecz fajną zrobiłem. O! O! Co jest? O, bateria chyba. Coś się stało. Tak, dokładnie tak. No super. Jak mnie to denerwuje, nie? Ten kontroler. Jak bateria pada, to tak świruje, nie? I nie mogę budować. Tyle razy po prostu pospadałem z konstrukcji, że to jest naprawdę... O! Pewnie mnie teraz zapytacie, czemu ja to wszystko tak się męczę kilka godzin i to buduję. Odpowiedź brzmi, bo taki mam kaprys. Ja uważam, że mam bardzo silny charakter, bo jak sobie coś postanowię, to tak ma być po prostu. Tak po chłopsku, no nie? Tak po prostu ma być. Jeżeli oczywiście chodzi o te paski. No, ewentualnie może tutaj, że stacja kosmitów, to też by nie na tej, powiedzmy, takiej nowo odkrytej planecie, chociaż mi to chodziło, że coś tutaj jest takiego odkrytego i powiedzmy jakieś tutaj jest projekty osiedlenia się tutaj, nie? Że tutaj coś jest, jakieś tutaj, nie wiem, tajne fabryki, jakieś coś tutaj się odbywa, jakieś rakiety, kurde, kopuły.
Jakieś anteny, stacje, wiecie, o co chodzi. No i zobaczmy, znając życie pewnie się nie pokryje. O, pokryło się. No, widzicie. Za chwileczkę przejdziemy do innych projektów. Zobaczcie. Żeby nie było, pasek jest skończony. Teraz buduję rakietę kosmiczną, rakietę kosmiczną. Niezmiernie nie mogę się doczekać, aż po prostu wyjdzie 1.20.5. A jeśli ono wyjdzie, to będą zbroje dla psów, będą pancerniki, no ludzie. Wy to kumacie. Więc fajnie jeszcze w tym pierwszym sezonie z Mikolajkowych Przygód sobie byłoby to testować. A wy co o tym sądzicie? Dajcie znać w komentarzach. Zwłaszcza, że no nie będę ukrywał, prawie 90 odcinków już za nami i projekty powoli, pomysły mi się zaczynają kończyć. Tak naprawdę to jest jeden taki większy projekt, który już zamierzam zrealizować, a dalej to po prostu pustka, co ja mogę jeszcze tutaj wybudować. No i też monotonia, prawda, bo tutaj już tylko mamy raz na ruski rok jakieś wyprawy, w której i tak się dzieje to samo i budowanie, i to samo, i to samo w kółko, no nie. I nie mamy żadnych tam nowości, ani nic. Ja tam pokazuję na filmach we wstępie, tak jak w poprzednim odcinku, co zostało ostatnio dodane i tędy, ale wiecie. Więc tak, to potrzebuję przerwy i powrócić do Minecrafta po tych kilku update'ach. Mam nadzieję, że nowy wymiar zostanie dodany, tak. Fajne marzenia, prawda? No nie wiem, no cokolwiek fajnego. Ostatnio dodali nową broń, kurde, nowe warianty psów, nowe moby, wrogie, no, strukturę. Więc no mam nadzieję, że to się jakoś tam fajnie rozwinie. I fajnie byłoby to testować. Ale no mówię, no jeszcze w tym sezonie bardzo chciałbym, żeby te pancerniki po prostu zostały wprowadzone z tym 1.25. Kurde. Się okaże, że też w czerwcu, jak 1.21 prawdopodobnie wyjdzie, bo nie znamy daty wydania, ale zwykle w czerwcu ostatnimi latami wychodzą te aktualizacje, więc pewnie w czerwcu. 7 albo 8 tradycyjnie. Tak. Więc tak to wygląda. Była ostatnia wyprawa.
Więc to też będzie, to inaczej, analogicznie to będzie tym razem ostatni taki wielki projekt, powiedzmy. I tyle. No. Już pomalutku, pomalutku dobiega koniec. Przynajmniej pierwszego sezonu. I ten odcinek cały sobie właśnie w endzie tutaj zrealizuję. Skończyłem budować górę, teraz zajmę się dolną częścią rakiety. I ta muzyka endowa The End, ciągle ją słyszę. I mało na nią zwracałem uwagi, nie? Dopiero w ostatnim okresie czasu, rok temu, tak odsłuchałem tego utworu i faktycznie pasuje do tego wymiaru. Bardzo pasuje. To są zniekształcone utwory Minecrafta. Ciekawostka, tutaj dobudowałem. W ogóle ciekawostka to powinno być w górze i powinno być podparte na tych tutaj. Ale nieważne, to jest jakaś magiczna rakieta. <laughs> No. To, co przed chwilą prawdopodobnie słyszeliście, bo nie wiem, jak jakość dźwięku będzie. Chociaż jedna osoba mi napisała, że jest w miarę. Fuck. Uuu! Się wystraszyłem, nie? To był właśnie utwór Sweden, tylko że zniekształcony. Oczywiście C418. Tak. Sam zniekształcił swoją ścieżkę dźwiękową, de facto najbardziej charakterystyczną dla Minecrafta. No i jeszcze te górne wieże, ale tu już patrzę, kurde, 11 minut może czas polecieć do innych projektów, których wam przez ten długi czas nie pokazywałem. Może by tak wypadało zrobić. Ale żem zarąbał w tornister przed chwilą i wy tego nie widzieliście, no nie. Agent number one po prostu. Jestem. Tak, tutaj dookoła dobudowałem. No więc no nie lubię, jak w serii się pojawia taka monotonia. Nic się po prostu nie dzieje. W kółko to samo. I bardzo lubię z tym walczyć. Co?
Projekty uważam, że fajne dosyć zbudowałem. Ale już powoli zaczynam to odczuwać, że brakuje mi pomysłu. Wszystko, co miałem tutaj zaplanowane na ten sezon, już zrealizowałem. No to, co już miałem od początku, czyli ten projekt właśnie stacji kosmicznej, tego wszystkiego właśnie realizuję. No i co? Nie wiadomo. Gitara, rakieta, siema, ej, pyk. Tutaj to też. Nederak, nieborak, jak ugryzie, będzie znak. Teraz buduję właśnie, jak widzicie, kopułę. Pseudo kopułę, bo ja dobry za bardzo nie jestem w budowaniu kopuł, jak widzieliście. Ale cóż, no i w ogóle najlepsza kopuła, jaką mi się udało zbudować, to uważam, że to, co widzieliście w tej serii, 46 odcinek i w ogóle te netherowe, czyli projekt w Netherze. No, że ten projekt Overworldu w Netherze. No. Jakoś to... Jakoś to jest. I cóż, na odcinek 8.8 szykuje się coś specjalnego, bo dwie takie same liczby. A 9.9 to będzie już pokaz świata. No i bardzo mi zależy na tym, żeby właśnie seria trwała te 100 odcinków i właśnie no. Dlatego fajnie mówiłem, o, tutaj źle. Jakby to już 1.25 wyszło niebawem, no kurde, nawet mogę poczekać do kwietnia, chociaż wątpię, żeby to się stało. No bo fajnie byłoby wykorzystać te odcinki, no nie? W jakiś taki ciekawszy sposób, zamiast tam... No wiecie, o co chodzi, w kółko o tym samym nawijać. No. Doskoczę. Więc no, myślę, że dalsze plany na rozwój serii już poznaliście w tym filmie. I już. No właśnie tak wygląda moje budowanie kopuł. Zaokrąglić coś to nie ma problemu, nie? O.
Się kontroler mi zaogląglił, zaogląglił, zaogląglił. Więc zaraz zbuduję kopułkę i myślę, że zakończymy odcinek. A w kolejnym będzie pokaz wszystkich projektów. No niestety, no nie jest to możliwe jednak. I na tym zawsze przegrywam, żeby wszystko zmieścić, każdą budowlę w jednym odcinku. Proces budowy w sensie. Niemniej myślę, że taki endowy odcinek to spoko opcja. Po tych tutaj wyprawach i tak dalej. No, dużo ciekawszy myślę, że był poprzedni, ale co z tego budowanie trzeba widzieć, nie wiem, jak to powstaje. Siedzę tu z jakieś kilka godzin i macie tutaj 16 minut materiału. Kiedy to zleciało, ja nie wiem. Pyk, pyk, pyk.